Minasan, dzień dobry. Cześć. 今日のレッスンは idę do plus dopełniacz. Zapraszam. Idę do kuchni. Idę do kuchni. Idę do umywalki umyć ręce. Idę do umywalki umyć ręce. Idę do sypialni. Idę do sypialni. Idę do salonu. Idę do salonu. Idę do toalety. Idę do toalety. Idę do łazienki kąpać się. Idę do łazienki kąpać się. Idę do pokoju dziecięcego. Idę do pokoju dziecięcego. Idę do garażu. Idę do garażu. Minasan, ikaga deshita ka? Serdecznie zapraszam na lekcję języka polskiego. それでは、do widzenia. Pa, pa.